Piątek, pierwszego lutego, Malwina Muzyczka, witam i zapraszam na Magazyn Miejski. A dziś w programie Gowin w Zamościu, Wiertło w tętnicy, Aeroklub Roku. Minister Sprawiedliwości Jarosław Gowin odwiedził w tym tygodniu Zamojszczyznę, a mówił między innymi o naprawie polskiego sądownictwa. Wizyta ministra sprawiedliwości Jarosława Gowina rozpoczęła się w zamojskim sądzie. Głównym tematem spotkania była reforma sądownictwa polskiego obowiązująca od nowego roku.
Ta reorganizacja sądów służy po pierwsze wyrównaniu obciążeń sędziów pracą, bo chcę powiedzieć, że różnice pod tym względem są drastyczne. Sędziowie z części sądów, zwłaszcza wielkomiejskich, ale nie tylko, mają siedem osiem razy więcej spraw w przeliczeniu na sędziego niż ich koledzy z nie wszystkich, ale z części tych małych sądów. Chcemy zatem sprawiedliwiej rozłożyć obowiązki.
Reforma sądownictwa zakłada również ograniczenie biurokracji w sądzie. W Sejmie znajduje się już nowelizacja, która ma znacznie skrócić czas trwania rozpraw sądowych.
Jakiejś tam pracy. Jak wychodzi kawałeczek. Jeżeli on wejdzie w życie, to rozprawy w polskich sądach zaczną przy, m, przypominać to, co dzieje się w sądach anglosaskich. Przechodzimy, ja wiem, że Państwo tego sformułowania nie użyjecie w tekście, ale w takim największym uproszczeniu przechodzimy na tak zwany model kontradyktoryjny, to znaczy to jest model, który jest stosowany właśnie w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie jak wiadomo sprawy toczą się zdecydowanie szybciej. Przy okazji chcemy wyeliminować dużo absurdów utrudniających sędziom pracę, na przykład obowiązek odczytywania przez sędziego akt. Mamy taką tę tak zwaną aferę paliwową, jeden tylko odprysk afery paliwowej dotyczący rafinerii w Trzebini obejmuje pięćset tomów, takich tomów e, akt prokuratorskich. No jak dojdzie do tej rozprawy i sędzia będzie musiał odczytać te wszystkie tomy, to zajmie mu to kilka miesięcy.
Po spotkaniu z sędziami, kuratorami, a także mediami w Zamościu, minister Gowin udał się do Tomaszowa Lubelskiego, gdzie odbył podobne spotkanie, tym razem z mieszkańcami Tomaszowa.
Tygodniu skończy pracę. Jeżeli ty Światowy ogłosił nowy ranking i okazał inny przykład prawo upadłościowe.
Mówił przede wszystkim o rządowej polityce prorodzinnej, walce z bezrobociem, a także kryzysem gospodarczym.
W Polsce dzisiaj wiele przedsiębiorstw uczciwych, dobrze prowadzonych przedsiębiorstw.
Poruszono także gorący w ostatnim czasie temat związków partnerskich.
Ale przyjmuję do wiadomości, że są ludzie, którzy są pod tym względem inni niż ja. Ja ich szanuję. Ja jestem wobec nich w pełni tolerancyjny. I ja tylko jednego nie chcę, żeby, nie chcę, żeby takim osobom przyznawano dokładnie takie uprawnienia, jakie mają małżeństwa. Natomiast jeżeli można im pomóc w takich konkretnych problemach życiowych, to jestem pierwszy, który się za tym opowie. Co więcej, ja mam odpowiedni projekt, tylko nikt ze mną o tym projekcie nie chciał rozmawiać. Więc trzeba pomagać konkretnym ludziom, a trzeba chronić małżeństwo, trzeba chronić rodzinę. To jest wartość konstytucyjna. Jak stracimy rodzinę, to pogrążymy się w moralnym chaosie.
Wizytę ministra Gowina zawdzięczamy posłowi z Tomaszowa Mariuszowi Gradowi. W Szpitalu Papieskim wprowadzono nową metodę poszerzania tętnic wieńcowych z użyciem systemu rotablacji.
Bardzo wolno płynie i ono jest zamknięte tutaj zaczopowany przepływ.
Metoda rotablacji polega na przewiercaniu się przez tętnicę, a wykonano ją podczas odbywających się warsztatów kardiologicznych w dniach dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego stycznia na oddziale kardiologicznym.
Pokażmy dalej nasze naczynie.
Na zaproszenie ordynatora oddziału doktora habilitowanego Andrzeja Kleinroka warsztaty poprowadził doktor Mirosław Ferenc z Kliniki Kardiologicznej w Niemczech, która posiada prawo nadawania międzynarodowych certyfikatów do wykonywania zabiegów rotablacji.
Tak wygląda obraz. I drucik, ono jest tutaj dość mocno zwężone, zobaczcie, tu jest szerokie. Ja zatrzymam ten obraz. Od mniej więcej tam dziesięciu lat istnieje technika na świecie, która polega na wwierceniu się w tę zmianę i przewierceniu się, poszerzeniu tego kanału. I to jest właśnie technika rotablacji. To jest wiertełko, tak jak u stomatologa, potężne, bardzo szybko kręcące się wiertełko, które po druciku, który prowadzi. Najpierw musimy tam drucikiem, takim cieniusieńkim bardzo drutem, który ma tam jedną setną milimetra, musimy prze-, ten drucik musi przejść przez to zwężenie i po tym druciku, który prowadzi niejako ten bor, czyli to wiertełko, przewiercamy się, poszerzając, poszerzając to naczynie i potem zmniejszając również ilość wapnia, czy ilość, no, objętość blaszki miażdżycowej. Efekt jest taki, że możemy tam się dostać z naszym sprzętem, czyli założyć tam stent, rozszerzyć to naczynie i poprawić jakość życia i, jak jesteśmy przekonani, również przedłużyć czas trwania życia. Ze stentem.
Szpital wyposażony został w specjalistyczny sprzęt do przezskórnej aterektomii rotacyjnej, który złożony jest z konsoli sterująco-napędowej, specjalnego typu prowadników i borów diamentowych o różnej średnicy.
Sprzęt jest, jest no bardzo, bardzo taki precyzyjny, bardzo dokładny. No, to <laughs> z ciekawostek mogę powiedzieć, że te druciki są naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie, bardzo delikatne. Czasem nie widać po prostu końcówki, to musi być na, dobrze oświetlone na jasnym tle.
Że wiertełka, no tam są jeden przecinek dwadzieścia pięć milimetrów, to jest to mniejsze wiertło, potem jest to półtora milimetra, dwa, dwa i pół milimetra, kilka rozmiarów oczywiście dobieramy odpowiedni rozmiar do, do konkretnej sytuacji, do konkretnego naczynia. Musimy wiedzieć, jakie to jest naczynie. I <clears throat> tym wiertełkiem się no, przewiercamy, że tak powiem, poszerzamy, tak jak mówiłem, no, szybkość obrotów takiego wiertła to też jest ciekawostka, to jest około stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu tysięcy na minutę. To są w ogóle jakiekolwiek niedokładności w tym momencie powoduje, może spowodować drgania, rozwalenie. To jest, to jest, można powiedzieć, kosmiczna technologia sprowadzona do, do, z, z, z olbrzymią miniaturyzacją. Także taki sprzęt no, wymaga też i kompetencji ze strony lekarzy, jak używać tego sprzętu. To już nie jest medycyna, zapiszmy taką tabletkę albo taką tabletkę.
Przez przeprowadzenie zabiegu rotablacji w naszym szpitalu oddział kardiologii dołączył do grona tych nielicznych placówek w kraju, które takie zabiegi wykonują.
Tak, żeby nie było widać nazwiska osoby.
Pacjenci kardiologiczni otrzymali tym samym dostęp do nowoczesnej metody stosowanej na całym świecie w najlepszych placówkach kardiologicznych. Aeroklub Ziemi Zamojskiej otrzymał nominację w plebiscycie Lotnicze Orły dwa tysiące dwanaście w plebiscycie Aeroklub Roku. Aeroklub Ziemi Zamojskiej uzyskał nominację w plebiscycie Lotnicze Orły dwa tysiące dwanaście kategoria Aeroklub Roku. Jest to rywalizacja prowadząca do wyłonienia postaci oraz organizacji najbardziej wyróżniających się na rzecz lotnictwa w Polsce. Historia lotniska w Zamościu sięga tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, kiedy zostało założone z inicjatywy starosty zamojskiego Jana Janusza Pryzińskiego. Obecnie lotniskiem zarządza Aeroklub Ziemi Zamojskiej, powstały w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Przez ponad trzydzieści lat na coraz nowszym sprzęcie pierwsze szlify, a później uprawnienia i licencje zdobywały tu dziesiątki pilotów i skoczków. Latają i skaczą do dziś, przekazując wiedzę kolejnym pokoleniom, razem zdobywając odznaki sportowe i odnosząc sukcesy na zawodach krajowych i międzynarodowych. Aeroklub Ziemi Zamojskiej zaprasza już najmłodszych do obcowania z lotnictwem. Dziś prężnie działa sekcja modelarska. Piloci i skoczkowie Aeroklubu odnoszą sukcesy w zawodach sportowych rangi międzyklubowej, ogólnopolskiej i międzynarodowej. Członkowie Aeroklubu Ziemi Zamojskiej należą do kadry narodowej mikrolotów. Aeroklub posiada nowo wybudowany, nowoczesny hangar z zapleczem socjalnym i salą wykładową. Dostęp budynku i toalet jest przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Do swoich sekcji oprócz modelarzy zapraszają też szybownicy, piloci samolotowi, spadochroniarze, paralotniarze, motolotniarze. Rozwija się także latanie mikrolotowe. Aeroklub Ziemi Zamojskiej konkuruje z Aeroklubem Krakowskim, Lubelskim i Jeleniogórskim. Swoje głosy można oddawać na stronie internetowej w w w kropka lotnicze orly kropka p l do trzydziestego marca dwa tysiące trzynastego roku. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę i życzę miłego weekendu. Do zobaczenia.